Aha. Planet A N M, Beat Uraz. Mały powrót do przeszłości. Ćwierć wieku. Tu żyję. Nigdy nie miałem New Ery odkąd pamiętam, noszę jeansową masa. Nigdy nie chciałem bakać, nosiłem begi, a buty miałem Vansa. I nigdy nie jarały mnie kanony, nie chodziłem w Air Maxach. Robiłem bity na samplach, wrzucaliśmy te nawiki do Majka. Miałem te wersy, jakby były z Marsa, z innej planety, ale rap na faktach. U, czułka na kwadracie, potem gorba kwadrat. Ty, pamiętasz kamień jako miasto głupców? Ja pamiętam kamień jako gniazdo kultur. Miałem tu kumpli od wódki, od lania po zębach. Miałem kumpli od rapu i przyjaciół od serca. I miałem Karolinę, czytaj i Katerinę. Dzisiaj nie winię za ten wilczy bilet. Miałem Oliwię i Kamilę i miałem jeszcze szansę się odbić, a byłem buntownikiem przeciw rzeczywistości. Ejo, ten numer to jest totalny spontan. Wyszedł mi przy okazji przeglądania bitów od razu. Ale spontanem nie jest to, co się działo wtedy. Chociaż tak jest spontanem. To były czasy, kurwa, Kamień Pomorski, ziomeczku. Tam, tam urodził się ten rap tak naprawdę we mnie. Wielkie pozdro do całej zetki. <laughs> Mordy. Yo. Piwnica u Warczego to ma już status legendy. Byliśmy nakręceni rarem jak Chevy, S C R, D J Katun i Centrala u Zabora Nocki. Dead Press pierwszy raz i ten kod Psychology ziomuś. Wężu nagrywał wtedy solo w Niemczech. Motywacja i natarcie eksplodowały jak Sentex. Forza nagrał książki, Szczecin wypuścił Mores, Cichy nagrywał zwrotki, H N M robiło swoje. Już ćwierć wieku żyję tu, ćwierć wieku już. Wiele rzeczy już się nie powtórzy. Już ćwierć wieku żyję tu, ćwierć wieku już. Wielu ludzi odeszło, już nie wróci. Już ćwierć wieku żyję tu, ćwierć wieku już. Wiele rzeczy już się nie powtórzy. Już ćwierć wieku żyję tu, ćwierć wieku już. Wielu ludzi odeszło, już nie wróci.